Witam na konferencji prasowej po meczu Arki z Miedzią Legnica. Wynik 2-1. Jest z nami trener Miedzi Legnica, pan Radosław Bella. Witam.
Dobry wieczór.
Bardzo proszę, trenerze, na początku o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No, dzisiaj przegraliśmy mecz z...
Trenerze, bardzo proszę.
Jasne. Dzisiaj przegraliśmy mecz, bo po prostu byliśmy zespołem słabszym od rywala i to nie ma co ukrywać. Jest to nasza pierwsza porażka, więc ja tutaj nie widzę jakichś tam powodów, żeby robić z tego wielką tragedię, tym bardziej, że dążyliśmy i zmianą ustawienia i później już graliśmy pięcioma napastnikami do tego, żeby odwrócić wynik spotkania, co nam po części się udało. Niestety dzisiaj nie odwróciliśmy tego wyniku na naszą korzyść. Dziękuję moim zawodnikom, że starali się grać do końca i starali się ten mecz co najmniej zremisować. A trenerowi Wojtkowi Łobodzińskiemu gratuluję serdecznie, bo w 2 tygodnie myślę, że 2 tygodnie na zmianę ustawienia i na uwidocznienie swoich zalet to jest naprawdę krótki czas, stąd też z racji mojego dużego szacunku do niego, no po prostu mu gratuluję zwycięstwa Arce. Także tyle. Dziękuję.
Z nami trener gospodarzy, pan Wojciech Łobodziński. Witam, trenerze.
Dobry wieczór. Sorry.
Dobry wieczór. Bardzo ważne zwycięstwo żółto-niebieskich. Bardzo proszę na początku o kilka słów podsumowania dzisiejszego spotkania.
No to wydaje mi się, że zasłużone nasze zwycięstwo. W przebiegu całego meczu kreowaliśmy więcej sytuacji, bardzo dobrze biegaliśmy, byliśmy agresywni, trochę niepotrzebna ta nerwówka w końcówce, bo tak naprawdę to była jedyna szansa Miedzi, może ta jeszcze po strzale głową w całym meczu, więc wydaje mi się, że odrobiliśmy zadanie na te 2 tygodnie, dobrze się przygotowaliśmy do tego meczu, no i chciałem podziękować chłopakom, bo też nie ukrywałem, że jest to ważny tak dla mnie emocjonalnie mecz i oni o tym wiedzieli, bo dzisiaj to na odprawie powiedziałem, że ważny to jest mecz dla mnie, z szacunku dla Miedzi też, dla was tutaj, co przyjechaliście również. No 10 lat tak nie da się zapomnieć, więc szczególny mecz, przyjaźnie zostają, ale to my byliśmy dzisiaj lepsi.